Hejka, kochani. Teraz odpowiem wam na pewne pytanie. No bo miałam dużo crushów. Moimi crushami były przeważnie gwiazdy disco polo, typu na przykład Marcin Miller. Moimi crushami były gwiazdy pop, typu Backstreet Boys, Nick Carter. Jeżeli wiecie, kto to jest Nick Carter, to no, to byli moi crushe. Ale do puenty. Czy moim crushem, ostatnim moim crushem był Aleksander Domogarow. Czyli jeżeli ktoś nie wie, to to jest ten pan, co grał Bohuna w Ogniem i Mieczem. Ale teraz pytanie jest takie. Czy moim crushem jest Przemysław GINTROWSKI? A, kochani, to jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. I tak, trochę tak. No, jeżeli chodzi o takie coś jak Domogarowa, to tak. Moim crushem jest Przemysław GINTROWSKI. No, on podoba mi się jako mężczyzna, ale jeśli chodzi o wykonawców poezji śpiewanej typu on i Grzegorz Turnau, to ja zwracam uwagę na głębię ich tekstów. Ale można powiedzieć, że tak. Przemysław GINTROWSKI podoba mi się jako mężczyzna. Mam nadzieję, że to odpowiada na wasze pytanie, czy Przemysław GINTROWSKI jest moim crushem. A crush to jest ktoś, kto się podoba. No. No, GINTROWSKI mi się podoba jako mężczyzna, ale jeśli chodzi o niego, to mi się podoba jego głos. Ten taki demoniczny, diaboliczny głos. No, także tak, Przemysław GINTROWSKI jest moim crushem. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.